Cześć, dzisiaj wybrałem się na przystanek osobowy Rzeszów Politechnika, a Rzeszów znajduje się w województwie podkarpackim, w powiecie rzeszowskim, e, aglomeracji rzeszowskiej. Zapraszam na prezentację.
Po prostu zobaczymy, co da się zrobić. Z tego intra i to jest dowód dla was relacji Mati zero osiem.
Mamy tutaj fajne zejście przystosowane dla osób niepełnosprawnych oraz mamy tutaj przejazd kolejowy, który pojawił już się na kanale osobno. Stacja jest wyposażona w jeden peron, dwie krawędzie, dwa tory, z których można odjeżdżać, plus takie y, dwa odstawcze. No. Znajdujemy się od razu na peronie tej stacji y, i posiada on takie udogodnienia jak lampy, wiaty. Proszę bardzo, mamy dwie wiaty, śmietniki muszą być obowiązkowo. Jest przystosowane wszystko dla osób niepełnosprawnych. Ładnie, pięknie, idziemy dalej. Znajdujemy się na linii kolejowej sto sześć na około drugim kilometrze i dziewięćsetnym metrze tej oto linii kolejowej. Tutaj mamy szlak na Strzyżów i przy okazji najbliższy przystanek osobowy w tamtą stronę. To Rzeszów Osiedle, który stąd widać. Tam jest również S S P. Na Zawiszy Czarnego podaję, które już nagrywałem. A w przeciwnym kierunku mamy szlak na dworzec główny w Rzeszowie i najbliższa stacja w tamtą stronę to Rzeszów Staroniwa, jeżeli dobrze pamiętam. Tak wygląda rozkład jazdy, bardzo ładny. Jeździ tutaj bardzo dużo pociągów. No i jeżdżą tutaj dosyć często. Jak na jednotor spalinowy to jest bardzo duży sukces. Ja już mam jedną minutę miejsca w kamerze, także z tego miejsca zdawał dla was relację Mati zero osiem. Cześć!